Witajcie, kochani, dzisiaj o poranku. Sięgamy do Ewangelii Jana. Bardzo znany werset. Jan 3,16. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Przyjacielu, przyjaciółko, czy wierzysz w Jezusa Chrystusa? Jeśli wierzysz w Jezusa Chrystusa, masz życie wieczne. Jeśli wierzysz Jezusowi Chrystusowi, masz życie wieczne. Jeśli należysz do Jezusa Chrystusa, masz życie wieczne. Jeśli Mu ufasz, masz życie wieczne. Nie daj sobie tego ukraść i nie daj sobie wmówić, że może być inaczej. Ale jeśli nie wierzysz, to na jakiej podstawie sądzisz, że może uda się w przyszłości, w wieczności jednak spotkać z Bogiem? Tekst, który cytujemy, mówi bardzo wyraźnie, że Bóg umiłował ten świat, umiłował to, co stworzył, a przede wszystkim umiłował człowieka, którego stworzył. I to jest prawda. To jest prawda. Bóg jest Bogiem miłości, chociaż też sprawiedliwości. Ale dalsza część tego tekstu mówi bardzo wyraźnie, że tylko ten, kto w Niego wierzy, będzie miał życie wieczne. A więc powtórnie pytam, czy wierzysz w Jezusowi Chrystusowi? Czy wierzysz w Jezusa Zbawiciela? Czy powierzyłeś, powierzyłaś Mu swoje życie? Czy Jezus obmył swoją krwią wszystkie twoje grzechy, wszystkie twoje rany? Zanim wyjdziesz z domu, zastanów się. Zanim wyjdziesz w ten świat brudny i grzeszny, zastanów się, czy swoje życie powierzyłeś, powierzyłaś Jezusowi Chrystusowi. To Jezus Chrystus pozwoli ci dzisiaj przeżyć ten dzień w świętości, w mądrości, w ufności, w pokoju, w radości i w zwycięstwie. To Jezus Chrystus dzisiaj poprowadzi cię drogą życia, jeżeli Mu zaufasz, jeżeli oddasz Mu swoje życie.
Zachęcam cię, przemyśl swoją postawę. Zachęcam cię, nie wyjdź z domu, zanim nie powierzysz swojego życia Chrystusowi. Ten świat jest pełen niebezpieczeństw, pełen zła i grzechu, pełen pułapek diabelskich, pełen ciemności. Jak bez światła Jezusa Chrystusa dasz sobie radę? A jeżeli jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, możesz spokojnie otworzyć drzwi swego domu. Możesz z pieśnią na ustach, z uwielbieniem w sercu wyjść do tego świata. Możesz wsiąść do samochodu, możesz pojechać autobusem czy tramwajem i z radością, z radością patrzeć na otaczających ciebie ludzi. Niech się dziwią, niech się zastanawiają, co w tobie jest takiego, czego oni nie mają. Naprawdę źródła żywej wody będą biły z ciebie na zewnątrz i będą zachęcały wszystkich do przemyśleń, do zmiany swojego życia. Kochani, my naprawdę jesteśmy światłem tego świata. Nie dajmy sobie wmówić, że jest inaczej. Nie dajmy się okłamywać, nie dajmy się oszukiwać. Jesteśmy światłem tego świata. Jesteśmy w tym świecie zwycięzcami. Jesteśmy w tym świecie solą, która nie tylko powoduje, że zepsucie się nie poszerza, ale dodajemy smaku, smaku temu życiu. To jest smak Chrystusa. To jest posmak Jego miłości, posmak Jego dobroci, posmak Jego chwały. Każdy, kto na nas patrzy, może powiedzieć prawdziwie, oni są jak Chrystus. Tak, tak ma być właśnie. Nie dajmy sobie wmówić, że może być inaczej. Nawet jeśli wstałeś dzisiaj tą przysłowiową lewą nogą, drogi bracie, droga siostro, patrz na Jezusa. Patrz na Jezusa i krocz drogą zwycięstwa i chwały. Bądź dzisiaj pełen miłości, bądź dzisiaj pełna miłości dla wszystkich. Niech w Tobie odnajdują nadzieję. A kiedy zapytają, dlaczego tak jest, możesz wtedy powiedzieć, mój Pan jest ze mną. Mój Pan zamieszkuje moje wnętrze. Ja jestem Jego świątynią i nawet jeśli będą się dziwić, nawet jeśli będą pełni niewiary, to nie mogą zaprzeczyć.
że jesteś inny, że jesteś inna. Nie bójmy się tego świata. Biblia nie mówi, że mamy się bać tego świata. Biblia mówi, że mamy go nie miłować. Ale nie mówi, że mamy się go bać. To świat ma się bać nas. To świat ma się bać ciebie. To świat ma się bać twojej wiary. To świat ma się bać zwycięstwa, które idzie razem z tobą i pójdzie przez całe życie, nie tylko dzisiaj. Bóg jest dobry. Chrystus jest tym, który pokonał śmierć, pokonał grzech, pokonał diabła. Pamiętaj o tym. Nie bój się, nie lękaj się. Tak, Biblia mówi, że kiedy pójdziesz przez ogień, on cię nie spali. Kiedy pójdziesz przez wodę, ona cię nie zatopi. Ale zwróć uwagę, że nie jest tutaj napisane w tym miejscu, że nie pójdziesz przez ogień, że nie pójdziesz przez wodę. Pójdziesz. Pójdziesz, bo tak zostało to zapisane. Ale Bóg obiecał, że ani ogień cię nie spali, ani woda cię nie zatopi. Prawdziwie Bóg jest wielki, wierny, jest z tobą, jest ze mną. Chwała naszemu Bogu, chwała naszemu Jezusowi Chrystusowi dzisiaj o poranku. Idź do swojej rodziny, jeśli jeszcze jest w domu, przywitaj się z radością. Powiedz, że Bóg jest wielki, że Jezus jest zwycięzcą, że jest przed nami wszystkimi dzisiaj dobry dzień. Dziękujemy Ci, Jezu, za początek tego dnia i powierzamy się w Twoje ręce. Amen.